Cześć, mam na imię Agnieszka i jestem lektorką w Szkole Trolltunga. Dzisiaj będziemy kontynuować nasze ostatnie wspólne wideo, na którym mówiłam o słowach i zwrotach związanych z pobytem w hotelu. Dzisiaj porozmawiamy sobie dalej o hotelu. Dzisiaj też poznamy sporo pytań, które możemy zadać, zdań, ale też przybliżę Wam pracę sprzątania w hotelu. Zaczniemy sobie dzisiaj od słówek związanych z rezerwacją. Mogą nam one pomóc w początkowej fazie rozmowy z ośrodkiem bądź naszym hotelem. Booking, rezerwacja. Innsjekking, zameldowanie. Utsjekking, wymeldowanie. Avbestilling, forskuddsbetaling, odwołanie rezerwacji lub przedpłata. Barn fra 12 år og oppover regnes som voksne på dette overnattingsstedet. W tym obiekcie dzieci w wieku 12 lat lub więcej będą uważane za osoby dorosłe. Barneseng etter avtale. Łóżeczko dziecięce na życzenie. Ekstra seng etter avtale. Dodatkowe łóżko na życzenie. Ingen aldersgrense. Brak ograniczeń wiekowych. Det er ingen aldersgrense for å sjekke inn. Brak ograniczeń wiekowych przy zameldowaniu. Gruppereisende. Grupy. No dobra, i teraz przedstawię Wam parę różnych pytań, które możemy zadać przy rezerwacji. Hvor mye koster det å overnatte på hotellet? Ile kosztuje pobyt w hotelu? Hva slags rom kan jeg booke på hotellet? Jaki rodzaj pokoju mogę zarezerwować w hotelu? Hva er inn- og utsjekkingstidene på hotellet? Jakie są godziny zameldowania i wymeldowania w hotelu? Hvordan kommer jeg meg fra nærmeste flyplass til hotellet? Jak dostać się do hotelu z najbliższego lotniska? Hva kan man gjøre på hotellet? Czy hotel zapewnia jakieś atrakcje? No dobra, i teraz, tak jak obiecałam na początku filmu, przyjrzymy się słówkom związanym z pracą w hotelu w dziale sprzątania. Rengjøring på hotellet, czyli sprzątanie w hotelu. Hvor mange rom skal det vaskes? Ile pokoi jest do sprzątania? Hvor stor vaskeareale er det? Jaka jest powierzchnia do sprzątania? Hvordan skal hotellrommet se ut etter vasking? Jak ma wyglądać pokój hotelowy po wysprzątaniu? Hva slags utstyr finnes det på rommet? Co jest na wyposażeniu pokoju hotelowego? Hvor skal vi hente? Gdzie odbieramy?
Rent sengetøy, czysta pościel. Mopp, mop. Støvsuger, odkurzacz. Kluter, ścierki. Vaskemidler, środki czystości. Bøtter, wiadra. Søppelposer, worki na śmieci. På lageret i en annen etasje, w magazynie na pierwszym piętrze. Hvor skal vi levere? Dokąd odnosimy? Skittent sengetøy, brudna pościel. Skitne håndklær, brudne ręczniki. Po vaskerommet i første etasje. Do pralni lub pomieszczenia gospodarczego na parterze. Hvor skal vi kaste ut søppel? Gdzie wynosimy śmieci? Til konteneren ute. Do kontenera na podwórzu. Skal vi skifte czy zmienić? Gardiner, zasłony firany, duker, obrusy, sengetøy, pościel. Først skal vi vaske. Najpierw posprzątamy. Entreen, hol, trappa, schody, terrenget omkring bygningen, teren wokół obiektu, rommene, pokoje, resepsjonen, recepcję, konferanserommet, salę konferencyjną. Først må du vaske entren. Najpierw proszę posprzątać hol. Kan du vaske hele etasjen? Czy może pan, pani posprzątać całe piętro? Kan du gå på rom nummer? Czy może pan, pani pójść do pokoju numer? Et øyeblikk. Chwileczkę. Kan du komme tilbake om 10 minutter? Czy może pan, pani przyjść za 10 minut? Kan du ta med mine klær til strikking, vasking? Czy może pan, pani wziąć moje ubrania do prasowania bądź prania? Vi har ikke noen såpe mer. Skończyło nam się mydło. Kan du hente rene håndklær? Czy może pan, pani przynieść świeże ręczniki?
Na dzisiaj to już wszystkie słowa, które przygotowałam. Bardzo dziękuję, że tutaj byliście, bardzo dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że pomoże Wam to w pracy w hotelu właśnie w tej dziedzinie, w tej branży, lub po prostu przybliży Wam, jak to wygląda w hotelu i uzupełni Wasze słownictwo. Również chciałabym zaprosić Was wszystkich na kontaktowanie się z naszym biurem obsługi, żeby dopytać się, jak wyglądają nasze kursy w szkole Trolltunga. Możecie też zapisać się na 30-minutową lekcję próbną, która jest zupełnie niezobowiązująca i oczywiście darmowa, gdzie dowiecie się, w jaki sposób lektor chciałby z Wami pracować. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczenia. Cześć!